Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Jakiś gościu mnie właśnie zostawia. <clears throat> Witajcie w kolejnym vlogu. Ja czekam właśnie na wizytę u higienistki dentystycznej? Nie wiem, jak to się nazywa. No, umówiłam się na wizytę, na zdjęcie kamienia. Nie lubię tego. Kto lubi dentystów i takie rzeczy w ogóle związane z zębami, to ja nie wiem. Napiszcie, kto się z was boi. <laughs> O Jezu, to ja mam jakąś traumę chyba. No ale nic, trzeba się za siebie wziąć. <clears throat> Także trzymajcie kciuki, żebym tam nie zemdlała i wyszła jakoś.
A few moments later.
Więc ja już po... Nie było tak źle, 15 minut i po strachu. Także jakby ktoś jest, jak ktoś jest z Olsztyna i by chciał, to piszcie do mnie, dam namiar. Bardzo przesympatyczna pani, delikatna, nic nie bolało. Także spoko.
I rób ciu, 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 ciu.
Ciup, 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 ciup. Szybko, teraz szybko, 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 szybko.
I się patrzy na aparat już, mina poważna.
No już nie, no. Dobre? Dobre? A pójdź łyżeczkę. Dobre? Jak tam? Smakuje ci? Tak, dobre, ale nie paluszkami. Wszystko będzie w marchewce teraz. No, ale super. O kurczę, jakie dobre. Niam? No, jeszcze? Oj. No, mniam? Mniam. Co ty zębami? <laughs> Marchewki się nie je zębami takiej przymielonej. No, nie je się. Tak. Chodź, masz.
Dobre? Niam? Ale super. No. Dzisiaj świętujemy Dzień Ojca. No nie pierwszy, bo już Grzesiu ma syna. Ale co dostałeś na Dzień Ojca? Pochwal się.
O, tu mam taką bransoletkę, troszkę się ten...
No bo to już jakiś czas temu dałam.
Bo ja chodzę z tym. I tutaj kocham cię, tato.
Tylko jest już porysowana.
I po drugiej stronie, nie wiem czy to widać, u Anielka i data urodzenia.
No może to jest. No.
Co bym nie zapomniał, nie?
Tak. <laughs>
Bo jak to faceci mają, nie pamiętają jakichś dat, zwłaszcza swoich jakichś pierwszych spotkań, ślubów i tak dalej.
Tak. Tak, ślubów i tak dalej. Dobrze, że my ślubu nie mamy.
A kobiety wszystko pamiętają.
No nie wszystko.
Ale po co tyle rzeczy pamiętać? Najważniejsze, numer konta i PIN i to wystarczy.
Ja twój też pamiętam.
<laughs>
<laughs> Idziemy na lody.
No, dla ochłody.
Zimne.
Zimne lody, bo dzisiaj w końcu przyszło lato. 28 jest stopni.
No gorąco.
Weekend jeszcze ma być jeszcze lepszy. Ja będę nad wodą, ale tutaj Róża przyjdzie.
Będziemy przychodzić. Dziadek się zapowiedział, że w sobotę przyjdzie.
Dziadek przyjdzie.
No.
Będą mnie odwiedzać. Będę siedział tam z kolegą i z jego synem.
Kacpra może wyciągnę.
Kacpra wyciągniesz też.
No. Dobra, idziemy na te lody.
Idziemy.
A tu?
O.
A tu nasza dzidziulka malutka.
Jeszcze lodów nie może jeść. Pewnie by już chciała.
Malutka. Stój.
Powiedz coś do mikrofonu. No powiedz coś.
Zrób.
Zrób.
Gorąco jej jest.
Może wody dać.
Dopiero się obudziła i taka jest, o.
Mnie wrawa. Proszę wodę.
Witajcie, skończyłem pracę. Pokażę wam, jak wygląda powrót do domu po ciężkiej pracy. Godzina 16:30. Jak wygląda powrót do domu przez Olsztyn. Tak wygląda Olsztyn z powodu tramwajów. Olsztyn się rozbudowuje, stawia na linie tramwajowe. I tak musimy jeździć teraz przez nie wiem ile czasu, jak długo jeszcze. Jakieś są tam terminy odległe, ale to jeszcze trochę potrwa. Droga jak wygląda, tak wygląda. Samochód dostaje po dupie, zawieszenie, wszystko, ale kto by się szarym człowiekiem przejmował i zwraca uwagę, że nie dość, że w korkach, to jeszcze po takiej drodze dziurawej jakieś płyty, jakieś tu rozerwane, urwane, tu jakieś szutry. No jest tragedia. Dobra, nie będę wam tu gnębił. Przyspieszymy trochę nagranie. Zobaczcie, jak to wygląda.
Nie polecam, słuchajcie, przyjeżdżać do Olsztyna w wakacje. Omijajcie Olsztyn z daleka, bo na pewno gwarantuję wam, ugrzęźniecie w korkach, w tym, co tutaj się dzieje. A zobaczcie sami. Tutaj praktycznie centrum Olsztyna. Jak widzicie, tramwaje robią, to sobie przy okazji mówią, a to i zrobimy uranię przy okazji. Pal go licho. Urania nasza olsztyńska rozebrana. Stawiają na nowo, modernizują. No i na tyle. Minąłem te najgorsze. Dalej już się nie pcham tam. Ja już tutaj mam praktycznie koniec mojej trasy. Końcówka, jak widzicie, w miarę dobra. Asfalt prosty. Nie ma robót. No i tyle. Nie pchajcie się na Olsztyn, pamiętajcie. Olsztyn w budowie, w rozbudowie i w remontach.
Starczy. Będzie tak kawałek tylko, nie? <laughs> No tego nie wstawię, jak sobie w uchu grzebie. <laughs> No daj. <laughs> Aj, siusia.
No pośmiej się jeszcze troszkę.
<laughs> No nie, ucho mnie swędzi. Dobra. My z malutko przyjechałyśmy sobie odpocząć na wakacje. Upały straszne. Nie da się siedzieć w bloku, to przyjechałyśmy sobie na wieś. Ja już trawę pokosiłam, tam trochę. I teraz zabieram się za robotę. Koperek to moje stanowisko pracy.
<laughs> I jak to mówiła kiedyś jedna pani, jak rok koperkowy, to nie ogórkowy. No, także w tym roku mamy kupę koperku, ale ogórków pewnie nie będzie.
Film robisz, a mała śpi?
Produkcja pełną parą.
Co?
Mamusiu, pomachaj do kamery.
Zaraz pójdziemy odpocząć, a później dokończymy. Piwko się napijemy, a później jeszcze godzina i będzie skończone.